Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie zobaczycie różnicę w czasie renderowania tego samego materiału w dwóch programach. Starszy Sony Vegas trzynaście i nowszy Magix Vegas szesnaście. Są to pełne wersje programów. Parametry obydwu programów są ustawione na takie same i będziecie mogli zaobserwować, że mimo wszystkich tych samych ustawień na tym samym sprzęcie ośmiokrotnie szybciej renderuje nowsza wersja programu Vegas szesnaście. Starsza wersja nie wykorzystuje potencjału karty graficznej Nvidia G T X dziewięćset sześćdziesiąt, co będziecie mogli zaobserwować. Tak więc jeżeli macie wersję trzynastą Sony Vegas i Wam to wystarcza, to ok, ale jeżeli zaobserwujecie, że zbyt wolno renderuje mimo dobrego sprzętu, to prawdopodobnie ta wersja po prostu mimo wszelkich aktualizacji będzie zbyt wolna i nie będzie wykorzystywać potencjału waszego sprzętu. Tak więc możecie pobrać ze strony Magix najnowszą wersję Vegas szesnaście, czy też jeszcze nowszą, jeżeli będzie dostępna, trzydziestodniowy trial i po prostu ten sam materiał przetestować w obydwu programach, dzięki czemu będziecie mogli zaobserwować różnicę w czasie renderowania na tych samych parametrach. Ok, tak więc zaczynamy test, obserwujcie.
Jak mieliście okazję zaobserwować, ośmiokrotna różnica czasu, jeżeli chodzi o rendering. Tak więc w moim przypadku będzie trzeba zaktualizować program do najnowszej wersji.